A dzień dobry, witam w tym krótkim materiale z samego rana. Zanim dzień się dla mnie zacznie, postanowiłem wybrać się na rower. Jest chwilę po szóstej. Pogoda jest świetna. No i jedziemy zrobić krótkie kółeczko. Przy okazji sprawdzimy parę ustawień w kamerze i filtr CPL. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Ale mi przymarzła gęba. 7 stopni. Na razie. Także zapraszam na poranne kółeczko. Lecimy, ale pięknie Tatry widać. O Jezu. Cudownie. Uwielbiam to poranne słońce. Są takie kolory piękne. Przy zachodzącym też. Lecimy sobie dalej. A tam przed nami Babia Góra. Nie wiem, czy będzie widać, jak nie będzie, to zrobię jakiś taki zoom, żeby znowu piksele nie powychodziły. Ale śnieg tam jeszcze zalega. Niedużo, ale zalega. Tatry się schowały. Lecimy dalej tutaj w prawo.
Ten materiał będzie pod tym kątem eksperymentalny, że raz jest ten filtr CPL, czyli polaryzacyjny. <laughs> Przymarzły mi poliki. Przepraszam, no ale musicie mi wybaczyć. A dwa, że wszystkie ujęcia będą na zablokowanej ekspozycji, żeby mieć nad tym jakąkolwiek kontrolę w premierce, jak to tam będę wrzucał. Bo tak to mi GoPro samo rozjaśnia, ściemnia, robi jakieś szmeje, dupeje i rysuje jakieś kuźwa kolory dziwne. Patrzcie sobie tam dalej. Trochę się przechyliło, ale to się wyprostuje. No ładnie, ładnie, ładnie. O, Tatry tam daleko, balon. Ciekawe, czy będzie widać balon. I w stronę wschodu. No i teraz jest wszystko super, bo widzę jasny obszar ze wschodu. Jeszcze trochę te barierki tak przeszkadzają. I widzę też cienie, czyli ciemne obszary tutaj z prawej strony. I jak sobie to wszystko ładnie rozjaśnię, to powinno być w miarę super ujęcie. Jakby to była ekspozycja automatyczna, to tu by się działy różne cuda, byłoby ultra czarno w narożniku, przepalone słońce i tak dalej. Tu jest ładna miejscówka, to jeziorko i te domki, kuźwa tam daleko. Dobra, lecimy dalej. I te cienie tam, o, to jest po prostu bosko. Jakaś miniaturka by trzeba było znaleźć miejsce na miniaturkę. No ładnie tu jest. Dobra, jedziemy dalej. Cyk, cyk, cyk. Ale poraneczek mamy, super. Idealnie bosko. Kolejkę obok. Zobaczymy, czy nic nie nadciąga. Staniemy na sekundę.
Tam mamy stację w lasku. Przejeżdżamy. Jedziemy dalej. A mi dzwoni alarm. To musi być coś koło 7. Moment. 7:06. To chyba któraś z kolei drzemka. Zaraz go wyłączę. Dobra, spadamy. A, jeszcze na takiej jednej miejscówce się zatrzymamy. Tam jeszcze parę takich technicznych rzeczy do tego materiału. Jak to będzie nagrywane, a jak będzie edytowane. No i powiem wam, co jeszcze odkryłem przed momentem, bo to nie była jednak zablokowana ekspozycja, tylko wykrywanie spota. No ale zasuwamy tam dalej. No to jesteśmy. Miejsce kolejne. Wygląda tak. O. Tutaj też lubię przyjeżdżać. Tatry widać. Chmurki nad Tatrami. I teraz dopiero mamy zablokowaną ekspozycję. O, i to widać dokładnie tutaj. O, tak. Na słoneczku. Trawa się nie ściemnia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać później. No. Teraz jest czat. Pojedziemy sobie tam, do góry. No. I co dalej? Będzie to w 4:3. Proporcje 4 do 3. 60 klatek. Tryb linear, czyli ten taki prosty, bez żadnych tam wide'ów, ani takich tych innych rybich oków, czy jak to się tam mówi. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze chciałem powiedzieć? No tak, 4:3, dlatego że z tego będzie łatwiej zrobić 16:9 niż kręcić 16:9 i robić 16:9. No bo 4:3 w GoPro to jest 4000 na 3000. 16:9 to jest 3840 na 2160, czyli nawet jak gaśnie mi ekran, nawet jak coś się gdzieś spierniczy w poziomie, no to mam te 200 pikseli, że mogę coś poprzesuwać, prawda? W pionie mam za to prawie 900, więc czy coś mi utnie, znaczy coś mi utnie, coś się za dużo nagra. Na dole, na górze zawsze można ten obraz przesunąć.
Więc nie ma w tym najmniejszego problemu. Tak będzie dużo łatwiej, więc powinno być ekstra. Liniar temu ustawiłem, żeby sprawdzić, czy wide nie jest czasem za szeroki. Może na liniaru się będzie dało lepiej nagrywać. Nie mam szelek, bo bym sobie szelki też sprawdził, czy moje ręce będą bardzo widoczne na kierownicy. Czy może nie, ale to w następnym sobie tam posprawdzam. W następnym przejeździe. No i tyle, lecimy dalej, zrobimy sobie jeszcze tam parę ujęć na dojeździe, no i wracam do chałupy. Jakieś tam śniadanie będę kołował i przygotowywał imprezę na jutro, na dziś, na jutro, na piątek. Taka rozlazła trochę, no ale zostawiam was z widoczkami, nie zanudzam. Dość mojej gęby. Jeszcze ostatni rzut oka, rzut obiektywu. Ładnie tu jest, ładnie, ładnie, ładnie. Zobaczmy, może miniaturka stąd albo z tego jeziorka. Obadamy, lecimy dalej do maszyny i spadamy. O, bacóweczka. <laughs> Jezus, nie mogę się mówić. Bacóweczka już stoi. Owce są. Oscypki już się będą pucyć. Tak, już się zaczyna. Oscypkowy, świeży sezon. Oscypki dobra rzecz. Tak samo bunt. Cudo. Jedziemy dalej ścieżką wzdłuż Czarnego Dunajca. Góry przed nami. I będziemy powoli kończyć. Jeszcze się zobaczymy za chwilę. Na koniec, na pożegnanie.
No i to by było na tyle. Na tyle z tego przejazdu. Przy okazji sprawdziłem sobie, w jaki sposób wymieniłem linkę w przerzutce tylnej. Robiłem to pierwszy raz. Tak, pierwszy raz to robiłem. Co się ustawiłem, co się naustawiałem. Ale wszystko hula tak jak powinno. Dobrze, że jest YouTube i są poradniki, bo bym chyba do dzisiaj ustawiał tą przerzutkę. Wszystko hula tak jak ma być. Pełne 10 przełożeń jest. Jeszcze do wymiany klocki, ale to jak wrócę ze Skawu, bo za 2 tygodnie Skaw 200. Skawina 220 km, 11 maja. Jakiś materiał będzie. Ekran znowu przygasł. O. Wrócę ze Skawu, wymienię klocki. No i przepuściłbym sobie jeszcze na nowo płyn do hamulców, żeby mieć już na Wisłę wszystko ogarnięte. No i to tyle, no. No i potem te wyjazdy, nie? Także w tym bardzo długim, jeszcze pies wyleciał. Tym bardzo długim, bardzo długim zakończeniem żegnam się z wami. Coś tam zmontuję. Krytyka konstruktywna, mile widziana, co ulepszyć, co porzucić, co wprowadzić. Dawajcie śmiało znać, czy zamykać kanał, bo to jest żałosne kręcenie, czy dalej se kręcić, robić se jaja i tak dalej. <laughs> No to miłej majówki, smacznego grilla, smacznej kawusi, pamiętajcie. Do zobaczenia, bajo.